Chciałem dzisiaj pochylić się nad listą grzechów, za które papież Franciszek będzie przepraszał w imieniu, no w pewnym sensie w imieniu wszystkich wierzących, razem z początkiem nowej odsłony synodu o synodalności 27 października. Ciekawe są te grzechy, ciekawy jest w ogóle koncept tych przeprosin, tej ekspiacji. Zanim jednak do tego przejdę, proszę Was o subskrybowanie kanału, o klikanie dzwoneczka powiadomień, o zostawienie komentarzy. Bardzo lubię Wasze komentarze, jak tylko mogę, to odpisuję. Także o podawanie dalej tych moich komentarzy, tych nagrań, jeżeli Wam się podobają. Także zawsze w opisie zostawiam link do Buy Coffee, do zrzutki. Jeżeli uważacie, że moja publicystyczna praca jest warta tego, żeby ją wspierać, to możecie tam to zrobić wedle własnego rozeznania. No teraz przejdźmy do tej ekspiacji, którą zapowiedział papież Franciszek. Dokładnie papież powiedział, że nie chodzi o oskarżanie siebie za grzechy innych, ale o uznanie się za część tych, którzy przez zaniedbanie lub działanie stali się przyczyną cierpienia lub ponoszą odpowiedzialność za zło. No taka złożona formuła, no ale rozumiem, że jest to jakiś rodzaj takiego przepraszania Kościoła za grzechy swoich członków. No i powiem tak, że gdyby tego typu pomysł i taka lista grzechów pojawiła się za Jana Pawła II czy Benedykta XVI, to pewnie większość z nich jednak byłoby łatwo zaakceptować. No a tak teraz za papieża Franciszka, który wprowadził tyle zamieszania w sprawy różne doktrynalne i dyscyplinarne, jest to, powiem szczerze, wiele trudniejsze. Niektóre te pomysły w ogóle budzą takie zdziwienie, wydają się raczej jakimś rodzajem publicystycznego klapsa, który papież Franciszek chce wymierzyć tym, którzy niekoniecznie się z nim zgadzają co do tego, w jaki sposób prowadzi Kościół. No bo zobaczcie, mamy pierwszy przykład, grzech przeciwko pokojowi. Wydaje mi się, że gdybyśmy funkcjonowali w pewnej takiej w katolicki sposób rozumianej doktrynie o wojnie i pokoju, o wojnie sprawiedliwej, ten punkt byłby dla nas oczywisty, tak? Byłby dla nas oczywisty, ponieważ byłby takim przepraszaniem za tych katolików, którzy w jakiś sposób biorą udział, czy przyczynili się do rozszerzania niepokoju, wojny w świecie, tak? Jeżeli tu chodzi o taki pokój właśnie polityczny, tak? Ale w sytuacji, kiedy papież powiedział, że nie ma wojny sprawiedliwej i ci, którzy bronią się przed najeźdźcami, też niedobrze, że biorą udział w wojnie. Jeżeli te kraje, które bronią swoich granic przed nachodźcami, także robią źle, bo powinny otwierać granice. Ukraińcy powinni otworzyć swoje państwo na agresora i pozwolić mu po prostu w imię pokoju wjechać być może pod Kijów, to jest to trochę wątpliwe. Kto grzeszy przeciwko pokojowi? Bo być może przeciwko pokojowi grzeszą też ci, którzy krytykują właśnie papieża Franciszka, krytykują jego linię, która jest unieważnianiem nauczania Kościoła Magisterium. To było w przypadku osób rozwiedzionych w ponownych związkach, to było w przypadku właśnie na przykład kary śmierci, to było w przypadku wojny sprawiedliwej, tak? Czyli mamy nieustanny, czy w przypadku jedyności misji Pana Jezusa i Kościoła. Wszystko to są przykłady rozmywania takiego nauczania kościelnego, które ma pochodzenie z Pisma Świętego, z objawienia, tak? No, jest historycznie od początku trwa, można powiedzieć, objawienia, tak? Że to są sprawy, które się nigdy nie zmieniały, a papież je relatywizuje. Więc jak widać, kontekst tutaj ma znaczenie. Mamy drugi grzech przeciwko stworzeniu, przeciwko ludności rdzennej i przeciwko migrantom. Okej, ja jestem za tym, że świat powinien odejść od tego nowoczesnego, modernistycznego traktowania świata, tak, globu naszego stworzenia, traktowania przedmiotowego, całkowicie przedmiotowego traktowania zwierząt i tak dalej, tak dalej. Tego okrucieństwa, które przyszło z nowoczesnością, zasadniczo jestem za encykliką Laudato Si. Ale dlaczego na przykład przeciwko akurat emigrantom? A dlaczego nie przeciwko tym, którzy nie chcą być nachodzeni przez nielegalnych nachodźców, tak? Przez tych, którzy nielegalnie przekraczają granice, nielegalnie osadzają się w nie swoich krajach, nielegalnie korzystają z dóbr wypracowanych przez innych ludzi. Ja też uważam, że jest powszechne przeznaczenie dóbr. Tak, to jest zasada nauki społecznej Kościoła. Ale czym innym jest właśnie pewne dobrowolne, pewne solidarnościowe udzielanie sobie dóbr albo udzielanie ich w sytuacjach skrajnych, co na przykład dotyczy uchodźców, a co innego jest w gruncie rzeczy jakiś rodzaj takiej grabieży, którą uprawiają często migranci, ci szczególnie nielegalni migranci, którzy przekraczają granice po to, żeby żerować na wysiłku innych społeczności. Grzech przeciwko nadużyciom. No mam nadzieję, że tutaj po prostu i papież, i duchowieństwo biją się w swoje piersi, tak? Bo to chodzi chyba o te nadużycia, chociaż oczywiście świeccy także dopuszczają się nadużyć, chociaż nie zawsze są one medialne, nie zawsze kończą się sprawami karnymi, a powinny, więc to jest zrozumiałe. Potem mamy grzech przeciwko kobietom, rodzinie i młodzieży. A dlaczego nie przeciwko nadużyciom, które dotykają mężczyzn? Dlaczego nie przeciwko tym nadużyciom, którego przykładem może być to, że to mężczyźni głównie walczą na wojnie i giną? Dlaczego tego nie uznaje papież za grzechu? Skoro przeciwko pokojowi, no to i przeciwko no po prostu tego rodzaju takiego wręcz przeciwko temu niewolnictwu, jakiemu podlegają mężczyźni, którzy są wysyłani na wojnę i nie mogą uciec, tak? Granice są zamknięte, jest obowiązek wojskowy w czasie wojny i no i co? Dlaczego tutaj tylko mężczyźni są wykluczeni? No jakaś taka stereotypizacja, tak? Jakaś taka stereotypizacja, która nie wiadomo z czego wynika. No, potem muszę powiedzieć, że jest grzech używania doktryny jak kamieni, którymi się ciska. No to jest po prostu publicystyczny wybieg papieża. To jest jakieś takie hasło, które jest od wielu lat powtarzane wobec tych, którzy są polemiczni wobec Franciszka, kiedy on traktuje lekceważąco po prostu nauczanie katolickie, lekceważąco słowa Pana Jezusa, lekceważąco tradycję Kościoła. To nie jest rzucanie, jak używanie doktryny jak kamieni, którymi się rzuca. To, że ktoś mówi prawdę co do tego, jakie jest nauczanie na przykład moralne Kościoła, oznacza, że stawia drugiego człowieka w prawdzie, że go nie oszukuje, nie okłamuje go co do jego takiej duchowej kondycji w perspektywie chrześcijańskiej. To przecież rozmywanie nauczania, szczególnie moralnego Kościoła, które jest takim bardzo praktycznym wymiarem życia wiary, no jest po prostu okłamywaniem ludzi. Jest okłamywaniem ludzi co do tego, jakie oczekiwania czy jakie wymagania wobec nas stawia Bóg, wobec nas stawia Jezus Chrystus. I to nie ma nic wspólnego z brakiem miłosierdzia.
To nie ma nic wspólnego z brakiem miłosierdzia. Bóg jest miłosierny, przepuszcza, odpuszcza grzechy, przebacza. Tak, tak jest, ale nie robi tego na taki sposób, że mówi, że nic się nie stało. Więc rozumiem, że papież będzie przepraszał za tych, którzy starają się być dobrymi katolikami. No to jest po prostu skandaliczne. Grzech przeciwko biedzie. Okej, ja jestem jak najbardziej tutaj za tą opcją na rzecz ubogich Kościoła i to jest okej. Wielu, myślę, że także katolickich przedsiębiorców powinno się uderzyć w pierś w sprawie tego, jak traktują biedniejszych, swoich pracowników, w sprawie tego, czy ich bogactwo nie woła o pomstę do nieba wobec ubóstwa i nędzy innych ludzi. Tak. No i ostatni jest też taki właśnie kuriozalny grzech. Grzech przeciwko synodalności. Brak słuchania wspólnoty i uczestnictwa wszystkich. W ogóle trzeba zacząć od tego, że ta synodalność, tak jak ją pojmuje papież Franciszek, to jeszcze nie istniała na początku tego pontyfikatu. To jest dosyć niesamowite. Pamiętajmy, że papież tę swoją ideę synodu o synodalności wymyślił dopiero kilka lat temu. Tak? I w ogóle nie ma dobrej definicji tego wydarzenia. Spróbujcie zapytać jakiegoś teologa, czym jest tak naprawdę ta idea synodalności. No wcześniej było wiadomo. Synodalność dotyczyła biskupów w znacznej mierze. Spotykali się biskupi po to, żeby przedyskutować sprawy Kościoła, potwierdzić jakąś naukę, wydać jakieś dyscyplinarne orzeczenia, jakąś sprawę wyprostować czy wyjaśnić. Synod o synodalności jest drogą, jest tajemnicą, nie wiadomo dokąd nas prowadzi. No ale de facto jak nie wiadomo dokąd nas taka droga prowadzi, to wie to sekretariat synodu i papież. To znaczy po prostu nie mówi się ludziom dokąd ta droga prowadzi, ale ona dokądś prowadzi i w wielu przypadkach widzimy dokąd prowadzi, do właśnie rozmywania nauczania. O, powiem wam taką rzecz. Widziałem informację, że jednym z mówców otwierających synodu ma być były generał Dominikanów, ojciec Timothy Radcliffe, który jest jednym z najbardziej znanych lobbystów homoseksualnych w kościele. Także dokąd nas prowadzi synod o synodalności, który nie wiadomo dokąd prowadzi. Więc jakby synodalność jest taką bardzo mglistą ideą, w którą papież chciałby włączyć wszystkich i która w pewnym sensie Stworzy takie granice nowego kościoła, tak? Bo kto nie chce być z papieżem, ten jest przeciwko papieżowi, tak? Kto nie chce brać udziału w synodalności, ten jest przeciwko kościołowi, przeciwko papieżowi. Więc oczywiście tu różni tradycjonalistyczni, bardziej konserwatywni katolicy, którzy widzą, że ich głos tak naprawdę nie ma znaczenia, ich obecność w tym procesie synodalnym oznaczałaby tylko legitymizację tych złych działań, no nie biorą, nie chcą, nie biorą w tym udziału, są w pewnym sensie wykluczani, tak? I to oni są oskarżani o to, że nie biorą udziału w dialogu. Ale w czym mają dialogować? Mają dialogować z tymi różnymi błędami, jakie w czasie synodu o synodalności są promowane. Także nie wiem, być może papież Franciszek się będzie tu sam za siebie bił w piersi, że z synodalności wykluczył bardziej tradycyjnie nastawionych katolików, katolików przywiązanych do tradycyjnej liturgii rzymskiej, na przykład do tradycyjnej dyscypliny, do tradycyjnej moralności, zresztą nie tradycyjnej, wywodzącej się z objawienia, ale też znanej z prawa naturalnego. Tak? To są bardzo mocne podstawy tej tradycji nauczania doktryny moralnej i religijnej Kościoła. Ech, naprawdę. Brak słuchania to jednak papież mógłby sam za siebie bić się w piersi, bo jest świetnym przykładem tego, jak nie chce słuchać. Tak bardzo chętnie w swoich takich parasocjologicznych wypowiedziach odwołuje się do tego, jak ważni są przodkowie, dziadkowie, babcie, jak ważna jest ta tradycja rodzinna, jak ważne jest to, by szanować to, co przychodzi do nas w przeszłości. A w samym Kościele jest po prostu rewolucjonistą na modłę lat 70., kiedy wyrąbywano wszystko jak leci, ołtarze, wywalano stare księgi, palono ornaty, wyśmiewano odwieczne doktryny, liturgię. No i tak się niestety papież zachowuje, dopuszcza do decydowania w Kościele ludzi, którzy wyglądają na kompletnie zlaicyzowanych, na takich urzędników aparatu kościelnego, którzy są zainteresowani zarządzaniem taką religijną masą upadłościową, a nie ewangelizacją i przekazywaniem dalej wiary. No więc tak to wygląda, szczególnie jak mówię, te dwa punkty pozostałe można byłoby obronić w innych okolicznościach, można nawet uznać za jak najbardziej słuszne, natomiast te dwa, używanie doktryny jak kamieni i grzech przeciwko synodalności, to jest po prostu nakładanie jeszcze nowych ciężarów na ludzi, którzy już swoje obowiązki religijne wypełniają przez praktykę religijną, ale też przez polemizowanie głupotami, jakie się niestety w kościele czy wśród liderów kościelnych dzieją. Cześć, trzymajcie się, do następnego odcinka.